Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne strzelce na czytaniu tygodniowym od dwudziestego czwartego do trzydziestego kwietnia bieżącego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Karty mam już potasowane, teraz je przełożę i zobaczymy, jak zapowiada się nadchodzący tydzień dla Was. Zaczynamy. Poniedziałek, osiem buław, wtorek, rycerz denarów, środa, umiarkowanie, czwartek, cztery buławy, piątek, dwa denary, sobota, <clears throat> wieża i niedziela, trzy buławy. W tle czytania mamy asa buław. Bardzo ładny, kochani, tydzień. Nie boimy się tej wieży. Zwróćcie uwagę na jakieś usterki podczas burzy, tak? Zapowiadają deszcze, zapowiadają mm, jakieś dziwne zjawiska atmosferyczne, wiatry, tak? Więc zabezpieczcie być może coś, co macie na <clears throat> świeżym powietrzu, garaże, domy, tak? Dachy. Może być zerwana linia elektryczna, więc tutaj w sobotę coś takiego może się wydarzyć, ale niekoniecznie. Kran się popsuje, coś tam się, korki wyskoczą. Ale tak to macie bardzo ładny tydzień. As buław w tle mówi, że jest szansa, macie potencjał na wniesienie jakiegoś sukcesu, na zrealizowanie pozytywnie swoich planów, że teraz jest czas na to, żeby ruszyć z jakimś projektem, z jakimś pomysłem, z jakąś inwestycją. Macie fach w rękach, więc tutaj starajcie się, bo ktoś Was doceni. Wasza praca jest bardzo atrakcyjna. Wasz talent jest bardzo atrakcyjny w czyichś oczach i warto to wykorzystać. Warto też komuś zaufać w jakichś nowych propozycjach, gdzie możecie dobrze zarabi-, zarobić bądź skorzystać na czymś. A teraz zobaczmy tą wieżę. Cztery denary.
Cztery denary, więc oszczędzajmy w tym dniu, nie dajmy się naciągnąć na coś, żeby nie stracić pieniędzy. No i dobra materialne tutaj też narażone, więc tak jak powiedziałam, no mogą być jakieś zjawiska, wichury, deszcze, burze, więc zwróćcie na to uwagę. Przede wszystkim ubezpieczyć się, a po drugie zabezpieczyć, tak? Mm, nieraz w ogrodzie też mam meble jakieś, jakieś no, dekoracje i to potrafi wiatr zniszczyć, prawda? Płoty przewalić, dachy zerwać, więc tutaj no uważajcie. Ale ogólnie bardzo dobry y, tydzień. I teraz tak. Te strzelce, które mają pracę, jakieś mogą być tutaj nagrody, jakieś wyróżnienia, dodatki, praca na dwie zmiany, dodatkowa praca, podwyżka, przedłużenie umowy o kolejne dwa lata. Jeżeli macie własną działalność gospodarczą, tutaj ruszy się coś od poniedziałku i wreszcie te pieniądze, na które czekacie od dłuższego czasu, no, zaczną wpływać na wasze konto. Co jeszcze? W związkach, w stałych relacjach bardzo dobrze. Poprawi się komunikacja. Widać, że lubicie spędzać ze sobą czas, współpracujecie, staracie się pielęgnować tą relację. Natomiast samotne strzelce poznają kogoś przez internet i ta osoba może w tym tygodniu do Was przyjechać. To na razie będzie związek na odległość, może inny, w innym mieście mieszkacie, może w innym kraju, ale tutaj widać, że ta osoba zrobi na Was dobre wrażenie i strzelec też, no, bardzo się spodoba tej e, Waszej wybrance bądź e, przyszłemu partnerowi. <laughs> Bo jest as buław, a as buław mówi, że iskrzy, że coś tam zaczyna między Wami się dziać, jest jakaś chemia, jest pożądanie, jest wizualna akceptacja, jesteście w swoim typie. No i jak dalej się potoczy relacja, to musicie ze sobą zacząć po prostu rozmawiać i częściej się spotykać. A jeżeli już rozmawiacie od dłuższego czasu ze sobą, no to też wiecie, że ta osoba nie ma pstro w głowie, tylko ma w niej jakoś poukładane. Być może łączą Was wspólne zainteresowania, pasje. No macie po prostu o czym rozmawiać i zawsze ta rozmowa się klei. Bądź nieraz może być tak, że czasu brakuje nocy i dnia, bo przegadujecie cały czas. Więc y, tutaj jakaś fajna nowa znajomość. Wykorzystajcie to. Dobrze, poniedziałek bardzo dynamiczny, dużo się będzie działo. Telefony, maile, es em esy, jakieś wiadomości, nowe znajomości, wszędzie Was będzie dużo. Jakieś kreatywne pomysły, będziecie ruszać z jakimś projektem, współpracując z kimś. No i widać takie zaangażowanie, tak? Więc dobry czas na to, żeby z kimś poruszyć jakiś temat, porozmawiać, rozpocząć jakąś sprawę.
e, zainterweniować w jakiejś sprawie, więc tutaj czy rozmowy, czy jakieś dokumenty, pisma, czy praca po prostu fizyczna, żeby wreszcie zacząć um, coś realizować yy, i po prostu yy, dokończyć to, tak? Dobry dzień na rozmowy, więc tutaj komunikacja na najwyższym poziomie. Warto w tym dniu porozmawiać z szefem o podwyżce, porozmawiać z partnerem bądź partnerem, partnerką yy, szczerze. Ogólnie ósemka buław to jest karta takiej satysfakcji, takiego progresu, że właśnie idziemy do przodu, że cieszymy się, że coś wreszcie rusza, więc tutaj warto tą piękną energię wykorzystać i działać. Działać szybko. Może być tak, że momentami będziecie musieli się pośpieszyć, czy to w podjęciu decyzji, czy podbiec troszeczkę do tramwaju, czy autobusu, ewentualnie właśnie mm, zdecydować się na coś, ale myślę, że nie będziecie mieli z tym, z tym problemu. Wtorek mamy rycerza denarów, więc tutaj udane spotkanie biznesowe z zodiakalnym bykiem. Jeżeli się umówiliście na spotkanie, na pewno nie przyjdzie z pustymi rękoma. E, możliwe jakieś pieniądze niespodziewane, które wpłyną na Wasze konto, ewentualnie ktoś do Was przyjedzie. Kto wcześniej był umówiony, rozliczy się z Wami, może odda jakąś pożyczkę, może odwiedzi Was po prostu, przyjdzie w gości i, i tak jak powiedziałam, nie przyjdzie z pustymi rękami. Rękoma. <laughs> Dobrze. Rycerz denarów to jest planowanie jakiejś podróży. Może strzelcy planują gdzieś wyjechać na majówkę, więc już będziecie poczyniać jakieś przez internet rezerwacje, wpłacać jakieś zadatki, zaliczki. I co jeszcze, moi kochani? No ogólnie flegmatyczny dzień, tak jak poniedziałek bardzo szybko Wam minie i będziecie zadowoleni. Tak tutaj, no rycerz denarów to on tak po prostu, no nie śpieszy się, idzie sobie spacerkiem przez życie. Więc może być tak, że gdzieś utkniecie w korku, że gdzieś tam trzeba na coś poczekać, bo jakiejś tam pani się nie śpieszy, prawda? I, i kolejka jest przed okienkiem gdzieś, czy na poczcie, czy, czy w jakimś markecie. Więc tutaj też taka cierpliwość będzie Waszą domeną w tym dniu. No i może być też tak, że Wy sami będziecie po prostu sobie na swobodnie, na spokojnie załatwiać sprawy bez żadnych jakichś takich presji, nacisków. Dobry dzień na załatwianie jakichś spraw finansowych, więc tutaj wizyta w banku, jakieś właśnie rozliczenia, Jeżeli staracie się o jakąś pożyczkę od dłuższego czasu, być może wreszcie będzie pozytywna tutaj odpowiedź i jakieś pieniążki będą mogły być Wam zaproponowane. Dobrze, moi kochani, co w związkach? W związkach stabilizacja. Możecie liczyć na jakiś upominek bądź niespodziankę od swojego partnera bądź partnerki. W środę mamy kartę umiarkowania, bardzo spokojny dzień, wszystko macie pod kontrolą, wszystko się układa tak, jak powinno. Są osoby, które chcą z Wami współpracować, są osoby, które Wam pomagają bądź wyręczają Was z jakichś obowiązków. I ogólnie dzień bardzo udany, więc tutaj nic niepokojącego się nie wydarzy. Większość spraw, które na ten dzień sobie zaplanowaliście, zrealizujecie je po swojej myśli. W czwartek mam cztery buławy, więc tutaj bardzo fajna atmosfera w pracy. Te osoby, które szukają pracy, tutaj od wtorku już podejmą współpracę. Prawdopodobnie jeszcze pojawi się jakaś w międzyczasie oferta, więc będziecie chcieli ją rozważyć i być może zadecydujecie w przyszłym tygodniu. Natomiast strzelce, które mają swoją własną działalność gospodarczą, możliwe jakieś wyjazdy biznesowe. Więc wtorek, środa możecie być poza domem, w czwartek wrócicie do domu. No i ogólnie dzień nastawiony no w pracy dobrze, bez żadnych fajerwerków, natomiast może być planowanie jakiejś uroczystości, więc nie wiem, no, w zależności gdzie pracujecie. Może będziecie organizować majówkę właśnie, może Dzień Dziecka, może jakiś festyn, może gdzieś jakaś impreza plenerowa, może okrągła rocznica um, powstania tej firmy, tak? No różne mogą być jakieś takie właśnie imprezy. To to raz, a dwa, w domu też może być jakaś uroczystość rodzinna. Macie dzieci bądź nie, może partnera bądź partnerki, imieniny, urodziny. Ktoś Was przyjedzie, będziecie się gościć. Ewentualnie Wy zostaliście wcześniej zaproszeni do kogoś, może we wtorek, żebyście weszli w czwartek i po prostu miło spędzacie z kimś czas, celebrując jakieś wydarzenie. W tym dniu też możecie dostać jakąś wiadomość z zaproszeniem na jakąś uroczystość. Komunia, chrzciny, wesele, ślub, tego typu rzeczy. No i czwórka buław to jest planowanie jakiegoś uroczystego wydarzenia. Ogólnie stabilizacja w związkach. W domu czujecie się najlepiej, więc strzelec po pracy będzie wypoczywał wśród najbliższych. W piątek mamy dwa denary, więc tutaj dobra współpraca, partnerstwo biznesowe, dobre jakieś wymiany handlowe, obrót gotówką, dobrze coś kupicie bądź sprzedacie. Natomiast pamiętajcie, jak dysponujecie pieniędzmi, bo może być tak, że no w pewnym momencie będziecie potrzebowali na coś wydać, a ich nie będzie, więc tutaj też z głową inwestujcie. Zakupy też może być różnie, to znaczy no w jednym sklepie będzie kosztowało coś pięć złotych, a, a pójdziecie Dwie przecznice dalej i będzie kosztowało trzy złote bądź osiem złotych, więc tutaj też uważajcie na ceny, tak? Jak już macie swoje jakieś ulubione miejsca, gdzie robicie zakupy i mniej więcej znacie ceny, no to trzymajcie się tego, bo może być tak, że zaryzykujecie zakupy w jakimś innym sklepie i przepłacicie. Co w związkach? No tutaj dobrze, ale któryś z Was może mieć taki zmienny nastrój, więc tutaj nie poruszajcie żadnych poważnych tematów. Natomiast warto skonsultować jakieś decyzje no, z partnerem bądź partnerką życiową, zwłaszcza jeżeli to dotyczy jakichś większych wydatków, żebyście tutaj po prostu zgodnie podjęli decyzję. No i ta nieszczęśliwa sobota, mamy wieżę, mamy cztery denary, wieża, no być może trzeba będzie zrezygnować z jakichś planów wyjazdowych. Tak jak powiedziałam, mogą być jakieś awarie bądź tutaj straty materialne poprzez jakieś wichury bądź no, zjawiska pogodowe. Natomiast wieża to jest też dom, yy, więc w domu może kran będzie przeciekał, może rura gdzieś tam pęknie, może yy, zwarcie będzie gdzieś w gniazdku, więc też uważajcie, pilnujcie się. No i uważamy na straty finansowe, więc broń Boże w sobotę, kochani, nie chodźcie ani z większą gotówką, ani z jakimiś kartami złotymi, bo coś możecie zgubić, ewentualnie no, będzie jakaś awaria na przykład w bankomacie, coś chcecie wypłacić, a nie będziecie mogli, więc tutaj żebyście na sobotę zabezpieczyli się też w gotówkę, żeby mieć przy sobie gotówkę, bo mogą być awarie i problemy z płaceniem blikiem, z płaceniem przelewem, tak, z wypłatą bankomatu. Więc tutaj też spotkacie się z jakimiś awariami, nie tylko bezpośrednio, ale właśnie, no też można powiedzieć bezpośrednio, ale nie u Was w domu, nie na Waszym podwórku, tylko właśnie no, w jakichś takich codziennych sprawach. Niespodziewany przypływ takiego poczucia, że potrzebuję bliskości, więc tutaj być może powinniście z partnerem jakoś spędzić fajnie czas, bądź z partnerką. Miś przytulas taki się tutaj odzywa w strzelcu, <clears throat> chce z kimś być blisko, porozmawiać, zwierzyć się, ale też poprzytulać się, pomiziać, żeby nasycić się tutaj czyjąś obecnością. Z osobą oczywiście, która jest bliska Waszemu sercu, która jest dla Was ważna. Natomiast samotne strzelce, jeżeli miały się tutaj z kimś spotkać, to będzie odwołana ta wizyta. Prawdopodobnie ta osoba przyjedzie w niedzielę bądź w przyszłym tygodniu, więc musicie się na to po prostu przygotować. Niedziela, bardzo fajny czas. No właśnie, ktoś Was może odwiedzić, bo tu mamy trzy denary i też na, zdecydujecie się na coś. Jeżeli nie byliście zdecydowani odnośnie przyjęcia tu jakiejś oferty współpracy, to w niedzielę myślę, że już Podejmiecie taką decyzję, prawdopodobnie w przyszłym tygodniu będziecie już po majówce rozmawiać na ten temat. Planowanie podróży, wyjazdu bądź oczekiwania kogoś z podróży, ktoś, kto Was odwiedzi. I ogólnie taki dzień, gdzie macie dobre nastawienie, yy, że wszystko się ułoży po Waszej myśli, że czeka Was dobra przyszłość, że w, związka, w związku też dobre relacje, że tworzycie harmonijny, zgodny związek, który stara się, bardzo się angażuje, żeby było lepiej. Natomiast strzelce, którym coś tutaj nie wyszło, albo jest przełożony przyjazd, albo w ogóle zrezygnujecie z tej osoby i będziecie wypatrywać dalej, E, czy ktoś nie pojawi się na horyzoncie. No to wszystko od Was zależy. Natomiast ogólnie w tym tygodniu będziecie pięknie wy- wyglądać, będziecie robić wrażenie i będziecie mieli taką pewność siebie, taką moc w sobie, dar przekonywania, yy, takie wzbudzanie autorytetu, ale też takiej właśnie szlachetności, takiego szacunku. Wykorzystajcie tą energię, bo wiele spraw dzięki temu sobie pozałatwiacie. No i tutaj być może, nie wiem, zmieniliście coś w, w wyglądzie, że jesteście tacy piękni, atrakcyjni. Może yy, ćwiczycie swoją silną wolę i odchudzacie się od jakiegoś czasu, trenujecie i tutaj wasze ciało nabiera pięknej kondycji i wyglądu. Zmiana wizerunku, stylu, wyglądu, no to sprawia, że strzelec dba o siebie i, i pięknie wygląda, jest atrakcyjny i przez to też inaczej postrzegany. Może tak, może nie, ale wykorzystajcie tą energię i pamiętajcie, żeby ufać pracy swoich rąk. Więc cokolwiek się zabierzecie w tym tygodniu, powinno zrealizować się jak po maśle. Będziecie zadowoleni, jakieś sukcesy tutaj, dobre wiadomości. Idziecie do przodu. I tego Wam, kochani, życzę. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, na pewno nie dla wszystkich. Sprawdźcie sobie znak ascendentalny. Wspaniałego tygodnia Wam życzę. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.